Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Tobie, Panie.
Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien 10 000 talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, Pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, <clears throat> aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał z jednego ze współsług, który był mu winien 100 denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj, coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy serca swemu bratu. Oto słowo Pańskie. Drodzy i kochani bracia i siostry, liturgia słowa dzisiejszej niedzieli zachęca nas do tego, byśmy uczyli się ciągle przebaczać. Jako kapłani niejednokrotnie słyszymy: proszę księdza, nie potrafię, nie mogę przebaczyć i to bliskiej osobie. Nie mogę przebaczyć zdrady mojemu mężowi. Nie potrafię wybaczyć mojej do tej pory dobrej przyjaciółce, która mnie oszukała. Nie mogę przebaczyć mojemu dziecku, bo ja tak bardzo je kochałem, a tutaj z jego strony obojętność, arogancja, brak szacunku. Jak mam przebaczyć?
Dla wszystkich tych, którzy chcą nauczyć się tej bardzo ciężkiej, pracochłonnej sztuki, wychodzi z pomocą dzisiejsza liturgia słowa. I tak w pierwszym czytaniu z Księgi Mądrości Syracha słyszymy: tym, co prowadzi nas do braku przebaczenia, jest złość i gniew. Mało tego, autor biblijny dodaje, są one obrzydliwością, a kto mści się przeciw swojemu bliźniemu, tego spotka pomsta Pana. Bardzo mocne to słowa, ale pokazujące nam jednocześnie, jak ważne jest przebaczenie w naszym życiu. Ten, kto potrafi przebaczyć, otrzyma odpuszczenie grzechów. I płynie jeszcze jedno przesłanie, myślę, że ważne. Pamiętaj o rzeczach ostatecznych i przestań nienawidzić, o rozkładzie ciała, o śmierci i trzymaj się przykazań. Pamiętaj o przykazaniach i nie miej w nienawiści bliźniego, o przymierzu Najwyższego i daruj obrazę. A więc drogą do nauki wybaczania jest życie przykazaniami. Ktoś może zapytać, bardzo to mądre, piękne, wartościowe, ale jak to uczynić w swoim życiu? Przecież i Piotr pyta dzisiaj Jezusa: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż 7 razy? I słyszy odpowiedź: nie mówię ci, że aż 7 razy, lecz aż 77 razy. Skoro apostołowie mieli problem ze zrozumieniem istoty przebaczenia i musieli się jej uczyć od Jezusa Chrystusa, to również my, bracia i siostry, potrzebujemy tej nauki, bardzo potrzebnej, bo przecież w życiu chodzi o nasze zbawienie. I w tym miejscu może warto przypomnieć wielu znaną już historię opisaną przez Bruno Ferrero. Młodzieniec siedział sam w autobusie, wzrok miał nieprzerwanie skierowany za okno. Wyglądał na niewiele ponad 20 lat. Piękny, z twarzą o delikatnych rysach. Pewna kobieta usiadła obok niego. Po zamienieniu kilku słów o ciepłej wiosennej pogodzie młodzieniec niespodziewanie rzekł: byłem w więzieniu przez 2 lata. Wyszedłem dzisiejszego ranka i wracam do domu. Słowa wypływały z niego jak rwąca rzeka, kiedy opowiadał, jak dorastał w biednej, uczciwej rodzinie i jak jego przestępcza działalność przysporzyła rodzinie bólu i wstydu. Przez 2 lata nie miał od nich wieści. Wiedział, że rodzice byli zbyt biedni, aby pozwolić sobie na podróż do więzienia i zbyt prości, aby pisać listy. On sam przestał do nich pisać, ponieważ nie odpowiadali.
3 tygodnie przed zakończeniem kary uczynił ostatni desperacki krok, który miał mu pozwolić na powrót do ojca i matki. Przeprosił ich za zawód, jaki im sprawił, i poprosił o wybaczenie. Po wyjściu na wolność wsiadł do autobusu, który miał go zawieźć do jego miasta i którego trasa wiodła obok domu i ogrodu, gdzie dorastał i gdzie nadal mieszkali jego rodzice. W liście napisał, że rozumie ich zachowanie. Dla ułatwienia sprawy poprosił, aby dali mu znak, który mógłby zobaczyć z przejeżdżającego autobusu. Jeśli by mu przebaczyli, chcieli go przyjąć, mieli przyczepić białą wstęgę do starej jabłoni w ogrodzie. Gdyby znaku nie było, młodzieniec nie wysiadłby z autobusu i opuściłby miasto, odchodząc na zawsze z życia rodziny. W miarę jak autobus przybliżał się do celu, młodzieniec stawał się coraz bardziej nerwowy do tego stopnia, że bał się spoglądać przez okno, pewien, że nie zobaczy żadnej wstęgi. Po wysłuchaniu jego opowiadania kobieta ograniczyła się tylko do prośby: zamień się ze mną, ja będę wyglądać przez okno. Autobus jechał dalej, mijając jeszcze kilka domów i pewnej chwili kobieta zobaczyła drzewo. Dotknęła delikatnie ramienia młodzieńca i powstrzymując łzy wyszeptała: spójrz, spójrz, obwiesili całe drzewo białymi wstążkami. Wydarzenie to, bracia i siostry, w sposób obrazowy przedstawia wybaczenie nam naszych win przez Pana Boga. Bracia i siostry, w życiu rodzinnym zdarzają się liczne wykroczenia przeciw miłości. Gdyby wówczas zabrakło wybaczenia, przebywanie pod jednym dachem stałoby się koszmarem, a nawet tragedią. Jednak miłość, więzy krwi ogromnie ułatwiają nam wybaczenie tak częstych wykroczeń. Własnemu mężowi lub żonie, a tym bardziej dzieciom, przychodzi o wiele łatwiej wybaczyć niż obcemu. Tym bardziej, że te częste, codzienne uchybienia nie są zbyt poważne. Dlatego przysłowie ludowe mówi: wybacza się, póki się kocha. A co robić, gdy miłość naturalna ginie? Albo gdy obrażają nas ludzie obcy, obojętni uczuciowo? Doświadczenie mówi, że spotykamy ludzi nie tylko obojętnych, ale również niemiłych, nieżyczliwych. Gdy tacy nas obrażają, wówczas przebaczenie może nam pomóc tylko Chrystus i Jego Ewangelia. Dobry chrześcijanin powie wówczas: chcę słuchać i naśladować Chrystusa, a On umarł za wszystkich, również za przykrych i nam nieprzyjaznych. On każe mi im wybaczać, pomagać i ich kochać. I to jest miłość autentyczna, która nie obejdzie się bez wybaczania.
A zatem, bracia i siostry, kiedy wybaczamy komuś i przebaczamy, kto nas skrzywdził, kto nas zawiódł, kto nie spełnił naszych oczekiwań, dokonujemy czegoś, co jest z korzyścią przede wszystkim dla nas samych. Ponieważ, jak uczy sam Jezus, przebaczenie ubogaca przede wszystkim tego, który potrafi przebaczyć. Dlaczego tak się dzieje? A dzieje się to dlatego, że przede wszystkim w ten sposób inwestujemy w samego siebie, ponieważ uczymy się miłości i ta miłość w nas wzrasta, a miłość, która nie przebacza, nie jest miłością. Niejednokrotnie dzieje się tak w naszym życiu, że przebaczenie przychodzi z wielkim trudem. Dzieje się tak jednak dlatego, że jeszcze nie nauczyliśmy się przebaczać. Przebaczenia trzeba się uczyć, tak jak wielu innych rzeczy. Tę sztukę może posiąść każdy z nas, jednak musi chcieć ją pojąć. Kto chce nauczyć się przebaczać, potrzebuje solidnego szkolenia w szkole Jezusa Chrystusa. Takiego szkolenia w końcu potrzebowali sami apostołowie. Jak chodzi o przebaczenie, to Jezus jest najlepszym nauczycielem, który uczy nie tylko słowem, ale głównie przykładem. Niech także dobrym przykładem i wzorem będzie choćby święta Teresa, która powiedziała: zrobiono mi przykrość, nie będę o niej mówić nikomu, nawet samej sobie. Taka postawa może powoli przywrócić nam pokój wewnętrzny i uwolnić od ławiącego uczucia gniewu i niechęci. Znając swą słabość na punkcie wybaczania i zapominania doznanych krzywd i przykrości, powinniśmy prosić Chrystusa, przyjmując Go do serca i choćby wołając: Panie Jezu, który dałeś trudne przykazanie wybaczania uraz, daj mi siłę do jego wypełnienia, abym i ja otrzymał wybaczenie wszelkich moich grzechów, abyś mógł kiedyś na sądzie powiedzieć mi: wybaczyłeś wszystko swoim bliźnim i ja Ci również wybaczam. Amen.